Dzień dobry wieczór Państwu. Dzień dobry wieczór, Piotrze.
Dzień dobry wieczór, Marku. Dzień dobry wieczór wszystkim. Powiem tak, po serii głośnych i kasowych filmów omawianych w tym cyklu przychodzi wreszcie czas na coś mniej znanego, ale ja powiem od razu, żebyście nie uciekali. Teraz to będzie pewnie wyłapywane przez YouTube'a i trzeba będzie dać takie tagi. Proszę Państwa, reinkarnacja, dusze, cykl narodzin i śmierci, splątanie duszy i czasu, mały Marcinek, no nie, może jego nie ma, ale o tym jest ten film. Karmiczne pętle, to wszystko, to wszystko gdzieś połączę się, pląta się, przejawia się w filmie Site, o którym dzisiaj mówimy.
Tak, w dodatku te tematy, o których powiedziałeś, za wszelką cenę reżyser, reżyser, ale też scenarzysta oczywiście, usiłowali w to wszystko wprasować jeszcze naukę i na nawet technologię, bo w pewnym momencie, no bardzo szybko zresztą, obserwujemy, że to wszystko, o czym powiedziałeś, ma też jakby takie umocowanie technologiczno-techniczne, że tutaj wielka maszyna i coś tam się dzieje z tą maszyną. Właściwie nie wiem, czy to nawet maszyna tak do końca. No ale jakieś coś, musi być zawsze jakieś coś, co sprawia, że się różne dziwne rzeczy dzieją i w tym filmie dzieją się różne dziwne rzeczy, z tym, że Piotrze, ja mam nieodparte, albo się mówi nieprzeparte, nieważne jak się mówi, w każdym razie mam wrażenie, że ten film, jednym z głównych powodów jego powstania było powiedzenie ludziom Zachodu o tym, że Japończycy mieli swoją jednostkę, która prowadziła nieludzkie eksperymenty na, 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 na tubylcach, mam na myśli chińskich tubylców, ale nie tylko, bo, bo z tego, co później się dowiedziałem, to ta jednostka również robiła eksperymenty nawet na jeńcach z państw zachodnich i w ogóle było strasznie, bo oni tam broń chemiczną, broń biologiczną próbowali, robili to mm, przy użyciu na przykład takie, takie, na takim polu były pale, jak te indyjskie pale, przywiązywano do nich ludzi i rażono na przykład amunicją z jakimś preparatem chemicznym albo, albo jakimś, jakimś biologicznym preparatem i obserwowano wręcz w sposób statystyczny, jak ów preparat działa. Ja pamiętam, że kiedy pierwszy raz usłyszałem o tej jednostce, był początek lat osiemdziesiątych i oczywiście nie słyszałem o tej jednostce w polskich mass mediach, a w audycji B B C z Londynu tam o tym procederze, o tej jednostce usłyszałem po raz pierwszy.
I tu nagle temat do mnie wrócił i mam naprawdę, tak jak zacząłem tę wypowiedź, nieprzeparte wrażenie, że jednym z głównych powodów powstania tego filmu była chęć pokazania tej nieludzkiej jednostki. Ale oczywiście też jest to, o czym powiedział Piotr, te splątania, te dusze, ta powtarzalność albo brak powtarzalności, sam nie wiem, co byłoby lepsze, że właściwie można w jakiś sposób zmieniać pewne rzeczy, które się odbyły, czy które się odbywają i tak dalej, i tak dalej. Wszystko bardzo fajnie, bo my to wszystko niby rozumiemy, a w każdym razie udajemy, że rozumiemy, no coś tam do nas przenika. Natomiast jeśli chodzi o mechanizm, jeśli chodzi o to, jak to się wszystko odbywa i na ile to wszystko da się wbudować na przykład w science fiction, a może to jednak nie jest science fiction, może to bardziej jest jednak fantazja i tu należałoby dodać jakiś przymiotnik. Tego nie wiemy, bo te tłumaczenia są dosyć mętne. Jak się słucha tych wyjaśnień, czy też pseudowyjaśnień, no to ma się wrażenie jednak takiego pseudonaukowego bełkotu.
Tak, ale jeżeli ktoś szuka filmu z wątkami reinkarnacyjnymi, to jest coś, no, co pewnie mu się spodoba. No, nie wiem, czy się spodoba. Na pewno to jest coś, na co warto zwrócić uwagę. W centrum tkwi tajemnica pewnej placówki, o której mówiłeś, i tutaj już można się zorientować, z czym będziemy mieli do czynienia. Tak, z tajnymi eksperymentami, między innymi z czasem. No i to wszystko ujawnia nam pewne głębsze prawdy. O tym jeszcze za chwilę powiemy. W filmie poznajmy Nila, głównego bohatera, który podczas inspekcji takiej placówki tajnej byłej amerykańskiej ze swoim szefem doznaje przeżycia z pogranicza. Ta sytuacja wywraca jego życie do góry nogami, a wizje, które go nachodzą, czy jak to tam nazwać, de facto doprowadzają do wypadku, w rezultacie którego jego syn niemal traci wzrok. No i tutaj bardzo ważny punkt w tym filmie. Na początek też nakreślmy kilka rzeczy jasno. Tak, to jest jeden z tych filmów o paradoksach czasu. Tak, tu są nakreślone różnego rodzaju paradoksy i one stanowią główną oś tego filmu. To jest też kino niezależne, to nie jest horror. Chociaż oglądając różnego rodzaju materiały, nie wiem, w internecie, fotosy, bo nie wiem, czy trailery powstały, można zobaczyć takie sceny, które horror mogą przypominać. Natomiast nie, horror to nie jest.
Tylko że tak, mam takie wrażenie, oglądnąwszy wiele innych filmów na temat tych czasowych zapętleń, że opowiadanie o połączeniu dusz, o tych burzach, wichrach czasowych, o paradoksach łączących przeszłość z teraźniejszością i z przyszłością, to jest bardzo trudne zadanie dla filmowców. Im prostszy film, im prostsza historia, tym lepiej czasami. Ja nie wiem, Marku, czy ty pamiętasz, jak omawialiśmy taki film amerykański, też w sumie to było kino no, niezależne, nie głównego nurtu, kiedy para małżonków zagubiła się nad jeziorem i nie potrafiła znaleźć wyjścia. Okazało się, że rzeczywiście czas ich pochłonął. I to był niesamowicie prosty film, acz wciągający. Natomiast tutaj jest jeden problem. Ten film Site to jest taki film, gdzie twórcy chcieli chyba za dużo dobrego i za dużo mądrego wcisnąć do jednej produkcji.
Tak, tak, zdecydowanie. Dlatego w pewnym momencie mamy uczucie, że nic nie rozumiemy, bo są jakieś tłumaczenia, ale te tłumaczenia są dosyć ograniczone, jeśli chodzi o objętość, ale też są takie nieostre. To nie jest film, w którym dostaniecie Państwo proste wyjaśnienie tego, co się dzieje. No, bo takiego prostego wyjaśnienia tak naprawdę nie ma. Ten film może kogoś zachwycić dziwnością, bo dziwnie tam naprawdę jest. Ja natomiast zachwyciłem się średnio, i to jest pewien eufemizm jednak, zachwyciłem się średnio, ponieważ ja lubię jasne sytuacje. Albo oglądamy film, no ja tak przynajmniej sądzę, oglądam film o naturze symbolicznej, gdzie obraz przekazuje mi pewne informacje i ja sobie z tego buduję pewien świat. To nie jest taki film, chociaż chwilami ma ambicje tego rodzaju, albo dostaję historię jasną, prostą, może na początku nie być prosta, ale w pewnym momencie dostaję dosyć proste wyjaśnienie. Dobrze, że wspomniałeś ten film, bo tamto wyjaśnienie jest dosyć proste. Okej, wszystko rozumiemy, wszystkie klocki wskakują na swoje miejsce i już jakby jesteśmy gotowi do podsumowań tego filmu. Tu jest problem, bo niby jakieś wyjaśnienie jest o tej łączności, że czasy się ze sobą łączą. No ale wiecie Państwo co? Jeżeli wspomnicie sobie taki film Wachowskich, już sam nie wiem, czy to bracia, czy siostry, w każdym razie wspomnicie Państwo taki film e, Atlas Chmur, no to to jest Tam też nie mówi się wprost, o co chodzi, ale artyzm tamtego filmu, pewne elementy, które rzeczywiście wskakują na swoje miejsce, to jest nieporównywalne. I tamten film, i ten, który omawiamy dzisiaj, nie mówią wprost, mówią tak naokoło, ale tam to wszystko wskakuje na miejsce. A ja mam wrażenie, że w filmie Site no nie do końca to na miejsce wskakuje. My mamy namiastkę wyjaśnień. Układamy sobie historię tak, że pewna opowieść z lat drugiej wojny światowej łączy się z tym, co się wydarzyło w latach siedemdziesiątych i tym, co się wydarza współcześnie. No tak, to sobie jakoś układamy, ale ja mam wrażenie, że układamy, a przynajmniej ja tak to robiłem, układałem to sobie na siłę troszeczkę. Ja nie lubię takiej sytuacji, bo albo obraz do mnie przemawia w jednej albo w drugiej wspomnianej przeze mnie formule, albo zaczynam patrzeć na ten film dosyć podejrzliwie.
Oczywiście Atlas Chmur to jest film, który od razu przychodzi na myśl, kiedy oglądamy Site. No dobra, ale o tym za chwilę. Takie scenariusze nie mogą się obyć bez kilku rzeczy, na przykład bez postaci szalonego naukowca, bez sytuacji, którą się próbuje odwrócić przez te pętle czasowe. Mamy też oczywiście maszyny zakrzywiające, że tak powiem, czyli te wszystkie urządzenia do podróży w czasie. Także to jest z jednej strony film skomplikowany, z drugiej strony też taki łatwy do no, przejrzenia go, w jaki sposób jest on skonstruowany, aczkolwiek rzeczywiście momentami nie wiadomo, o co chodzi, z tego prostego powodu, że on jest trochę przyciągnięty. To jest jedna rzecz, jest za długi, a ponadto gdyby on może też miał jakieś walory, hmm, nie chciałbym powiedzieć artystyczne, ale po prostu gdyby um, nieco innych aktorów dobrano, takich bardziej o, konkretnych, takich, którzy potrafią nam stworzyć klimat, też byłoby inaczej. Ten film mógłby nie mieć sensu nawet, a dobrze by się oglądało. Site się ogląda źle, niestety. To jest film, który rzeczywiście może być uznany za kino niezależne. On aspiruje gdzieś tam do głównego nurtu, wykorzystuje trudne wątki, tak? No to automatycznie się klasyfikuje jako kino niezależne, ale jest nudny. Nudny i ciężki. To też nie jest tak, że nie sięgano do tych tematów typu pętle czasowe i paradoksy czasu w kinie głównonurtowym. Oczywiście, że sięgano. Site wykorzystuje to, co widzieliśmy w Looperze, no i przede wszystkim tą swoją filozofię gdzieś tam, nie mówię, że on czerpie, ale ona gdzieś tam się ociera o Atlas Chmur, który mi się osobiście nie podobał. Tylko tak, czy te wszystkie elementy, tajne testy, reinkarnacje, problemy damsko-męskie, problem choroby dziecka, czy to wszystko się da połączyć w coś zjadliwego? Moim zdaniem można to zrobić, ale takie wątki, takie tematy de facto, hmm, czyli reinkarnacja, paradoksy czasowe, to jest ciężkie. To jest ciężkie i wymagające nie tylko dla twórców, ale też dla widzów. Owszem, jeżeli chodzi o paradoksy czasowe, mieliśmy mnóstwo, mnóstwo filmów. Łatwo utknąć w ich gąszczu, co sprawia, że trzeba często ruszyć głową. Jeżeli chodzi o film o jakimś podłożu duchowym, no to tutaj jest bardzo łatwo przesadzić z ckliwością, bardzo łatwo jest się otrzeć o kicz, o miałkość jakąś intelektualną. No i tam gdzieś ten site utknął niestety, bo twórcy tego filmu zrobili błąd, po prostu przedobrzyli. Do tej ciężkiej mieszanki tego wszystkiego dodali historię człowieka, która też jest dość ciężka, jest nieangażująca. Pomimo tych haseł, tajna placówka, tajne testy, reinkarnacja, słowa klucze nie tworzą nam filmu. Nie udało się moim zdaniem z tego stworzyć historii na tyle absorbującej, przekonującej, abym uznał, tak, to było, to było fajne, to było super.
No niestety, niestety tak, mam takie wrażenie, że jeśli, jeśli próbować by coś dobrego powiedzieć o tym filmie, to mam, mam coś na podorędziu. Otóż podobało mi się ze względów takich czysto filmowych to, co jest pod koniec. Wybrnięcie z tej sytuacji z okresu drugiej wojny światowej. Nie będę Państwu tego opowiadał, no bo jednak coś w tym filmie, jakaś tajemnica musi pozostać, ale to, co się dzieje w tym obozie, w którym testowano różne bronie, Japończycy to robili, to jest ciekawe, w jaki sposób ten obóz funkcjonował i co się tam ciekawego stało. Tak naprawdę, jeśli, jeśli mam być szczery, to była chyba jedna z niewielu rzeczy, która mnie w tym filmie zaangażowała. Na krótko, bo na krótko, ale jednak zaangażowała. A, i to właściwie wszystko, bo te wszystkie fikołki z technologią, z reinkarnacją, powtarzam, to jest do przyjęcia przy zawieszeniu pewnej niewiary, takie bardzo popularne w tej chwili sformułowanie, zawieszenie niewiary. No dobrze, niech będzie. Więc przy zawieszeniu niewiary ten film da się łyknąć i da się tam powiedzieć, no tak, tak, no okej, w porządku. No ale trzeba jednak coś tam, jak powiedziałem, zawiesić. Nie lubię takich filmów. Ja jednak Niech to będzie coś, co zaangażuje. Ja się w tym filmie słabo angażowałem. No czekałem, mówiąc szczerze, to jest jeden z tych filmów, przy których czeka się, żeby się skończyło. Ja rzadko przerywam oglądanie filmów, więc tu też nie przerwałem i chyba dobrze, no. Ta historia się jakoś zamyka, ale jak to przeczytałem na jednej z recenzji, takie tam filozoficzne, tu pada słowo ogólnie uznawane za wulgarne, nie ma co, lepiej obejrzeć i tu pada, już zostawię jaki film, no też nie, nie gustuję, bo to raczej nawiązanie do superbohaterów i jedno i drugie jakoś niespecjalnie mnie angażuje. Więc ten film zresztą, tak jak czytałem też inne komentarze, on nie cieszył się specjalną popularnością wśród oglądających, bo ja myślę, że widzowie obojętnie jakie kino lubią i, i jak bardzo są zaangażowani w sztukę filmową, to jednak wyczuwają coś, co nazwałbym, ale wezmę to w cudzysłów, fałszem. A w tym filmie chwilami takim fałszem zaciąga. To znaczy mamy wrażenie, że to jest historia, która chwilami jest nieszczera. Dlaczego nieszczera? No dlatego, że trzeba było ulepić z tego historię, która się zamyka. W związku z tym te zawieszenia niewiary, to zmuszanie widza, żeby po prostu uwierzył w koncepcję scenariusza, czyli scenarzysty i w koncepcję reżyserską, to niedobrze się kończy. Jeśli musimy na siłę uwierzyć reżyserowi, bo on tak mówi, ale nie czujemy tego, że ta dziwność wynika z historii, która jest opowiadana na ekranie, tylko ta dziwność reżyser ją niejako nam narzuca i mówi, co powinniśmy na jej temat myśleć, to to jest nieudany eksperyment. I moim zdaniem film Site nie jest historią udaną. Aczkolwiek, to może już ode mnie na koniec, naprawdę y, omawialiśmy tu w tym kąciku filmowym znacznie, znacznie, znacznie gorsze filmy. Więc ja nie wiem, czy Państwu ta dzisiejsza nasza recenzja, czy też to omówienie, raczej trzymajmy się słowa omówienie, to nasze omówienie Państwu pomogło, czy nie pomogło? Ja mam wrażenie, że kończycie słuchać tej naszej oceny i wiecie równie mało jak na początku. Ale nie przejmujcie się Państwo, bo ja przypuszczam, że i Piotr, i ja też nie potrafimy, czujecie to zresztą Państwo, do końca się opowiedzieć. Ja się opowiem tylko tyle, że ja bym nie robił sobie powtórki.
O nie, nie, ale nawiążę tu do czegoś jeszcze ważnego, bo jestem zawsze bardzo ciekaw opinii widzów.
Mm, komentarzy po prostu widzów, bo one pokazują, w jaki sposób film jest odbierany przez bardzo zróżnicowane społeczeństwo. No, od razu możemy powiedzieć, że coś się komuś będzie podobało, coś nie, no bo każdy szuka czegoś innego, a Site ma opinie skrajne. One polegają na tym, że jest wąska grupa ludzi, którzy uznają to za arcydzieło. Mm, Nie mówię tutaj o jakichś tam quasi czy pseudo-recenzentach z Filmweba, którzy się naczytali książek o no, sztuce filmowej i tam potem wciskają nam jakieś popeliny. Mówię o opiniach zwykłych ludzi, mm, którzy mówią, czy się film podobał, czy nie, czy dostarczył rozrywki. E, Moim zdaniem Site nie dostarcza tej rozrywki, e, pomimo że główny bohater to jest typ takiego badassa, jak to się mówi. Film gdzieś utknął na linii między przygodą i melancholią i to też widać w ocenach. Niektórzy piszą, że to jest totalne <laughs> łajno, inni natomiast doceniają bardzo głębokie wartości wewnętrzne, te karmiczne zasady, e, prawo czasu i tego typu sprawy. E, No nie wiem, może jedno, co was skłoni do mm, przynajmniej rzucenia okiem na site, to w jaki sposób to wszystko jest pokazane wizualnie, tak? No bo to też jest pokazane wizualnie. Em, A jeszcze co jest ciekawe, to właśnie, że mm, jak wspomniałeś, ty byś nie obejrzał, ale są takie komentarze, które mówią, że żeby ten film zrozumieć, trzeba go obejrzeć jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. No nie, to jest stanowczo za dużo. Stanowczo, bo o ile on się odnosi do pewnych gorących czy interesujących kwestii, to aż, nie, <laughs> aż mm, tak bardzo nie jest atrakcyjne, żeby go oglądać drugi raz, żeby się z tym wszystkim zderzać. I to nie dotyczy tylko jego. No. Atlasu chmur też bym drugi raz nie oglądał. Reasumując, to nie jest najgorsze. To nie jest najgorsze z najgorszych. To rzeczywiście były dużo gorsze filmy omawiane, ale na pewno nie jest genialne i na pewno nie jest przełomowe. Film ten jest deczko za długi, e, natomiast plusem też jest to, że podejmuje tematy, które w kinie nie goszczą zbyt często.
A to ja na koniec jeszcze nie na temat. Wybaczcie Państwo, ale coś jeszcze o tym Atlasie Chmur, który Piotr tak troszeczkę się zdystansował od niego. Otóż ja czekałem na film Atlas Chmur, dlatego że znam książkę. Książka jest zupełnie inna i jakby troszkę, ale bardzo mocno odbiega od filmu. To właściwie są dwa różne dzieła, ale pewna nić taka ogólna rzeczywiście przebija się do filmu i ja się dałem porwać tym historiom, które są opowiadane. Ta historia też, ta związana z czasem w Atlasie Chmur, te historie nie do końca mnie interesowały. Natomiast On z czasem wszedłem w tę narrację i jakoś tam to sobie pogodziłem. Ale powiem Państwu jeszcze tytułem anegdoty, że najbardziej lubię z filmu Atlas Chmur tę scenę, kiedy na dachu odbywa się przyjęcie i tam jest taki poeta, który właśnie wydał tomik. O ile dobrze pamiętam, ten tomik nosił tytuł Wryja. No i tak się tam przechwala, przechwala i coś się z nim później stało. Nie zdradzę tego Państwu, ale wierzcie mi Państwu, dla tej jednej sceny ja bardzo chętnie jeszcze sobie zrepetuję Atlas Chmur.